I got that California.
Siemeczki, siemeczki, ja jestem Stasio, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj jest to pierwszy odcinek z nowej serii z Robloxa Epic Minigames. Tak słuchajcie, na pierwszy ogień idzie właśnie ta oto minigierka. I słuchajcie, jest to nowa seria na moim kanale z Robloxa, gdzie będzie pojawiało się dużo różnych mapek. Więc tak, słuchajcie, 10, albo dobra, 12 łapeczek w górę to jest kolejny odcineczek z tej serii. No i słuchajcie, chciałbym też wam bardzo serdecznie podziękować za wbicie 600 subskrypcji, bo obecnie jest nas ponad 610, więc naprawdę byle tak dalej, to jeszcze może nawet w maju albo w czerwcu jest szansa, że dobijemy 700, więc... A mój, słuchajcie, wyznaczony cel na ten rok to jest subskrypcji 1000, więc mam nadzieję, że tak też będzie, że te 1000 subów dobijemy do końca roku, bo dzięki wam to może się stanąć, więc jeżeli chcecie dołączyć do naszej armii, no to wciśnijcie ten czerwony przycisk na dole, będzie mi bardzo z tego powodu miło. Ale dobra, bez zbędnego przedłużenia tutaj sobie już gramy. 20, o panie, ledwo co w ogóle. Trzeba tutaj uciekać przed tym dymem takim. Zostało około 15 sekund. No, to zostało w ogóle tylko 3 graczy, bo jakaś baba się zlagowała. Dobra, to my już to wygraliśmy. No dobra, więc wygrał ogólnie, no nie licząc tej, która puszczała te dymy, to 4 graczy chyba, albo 3 nawet. Nie liczyłem dokładnie. I już ogólnie mam 1160 winów. No, już jakieś tam, słuchajcie, doświadczenie na tym serwerze mam. Bo zacząłem chyba grać na tym serwerze od 2017 roku. Ale miałem przerwę kilkakrotnie od tej gry. Więc gdybym grał codziennie, to bym miał dobre 5000 winów, tak mi się wydaje. Ale no, mam 1160, dobra. Kolejna mapka to jest Only One Path, więc zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj. Dobra, ja pójdę dotąd, bo dalej już nie wiem. O właśnie, no, byłby fail. O, teraz nie wiem, czy tu. Dobra. Dobra, chodźmy dalej.
No i jest zwycięstwo. Ja to jestem koksem w tą grę. <laughs> No, może nie takim koksem, ale no. Ogólnie wcześniej sobie tutaj już poza odcinkiem grałem, żeby taką serię próbną sobie zrobić, że tak powiem. Więc cóż, jeszcze zagrałem sobie tak myślę z 3 minigierki, to będzie Anthed Aboard. To tutaj trzeba przed tymi piratami, że tak powiem, uciekać, bo ich zadaniem jest nas zabić, a my musimy się chronić albo ich zabić. Ale raczej bardziej prawdopodobne jest, że oni nas zabiją, więc no. Dobra, więc tutaj będziemy musieli... O, panie. O, panie, uciekamy. <laughs> Nie, i tak tutaj nikt nie zauważa. Tutaj trzeba się głównie chronić. No ale dobra. 20 sekund. Dobra, mamy to. O, dobra. Mamy to. No i easy win. <laughs> Proszę Państwa, easy win. Tak, tak o. Dobra. Zobaczymy, jaka będzie kolejna minigierka, więc słuchajcie, 12 łapek to będzie kolejny odcinek właśnie, niekoniecznie z tej mapki, ale na pewno z Robloxa i to będzie już za 2 dni, więc warto. Train Trouble Cavern, a czyli ja już znam tą mapkę, ja w sumie tutaj znam większość map, bo tutaj co chwilę można powiedzieć są jakieś różne update'y, ten kto gra w Epic Minigames to wie, o co mi chodzi. Więc o dobra, nie, to trochę za daleko poszłem. Lepiej być na końcu, bo ja mam słabą orientację, więc lepiej Nie licząc mnie, chyba 4 osoby z tego, co widzę. Więc słuchajcie, teraz będzie ostatnia minigierka na dzisiaj. Tak myślę, że na odcinek będzie około 5 minigierek, myślę, że to starczy, może nawet troszeczkę więcej. No zobaczymy, jak wyjdzie. Więc to, słuchajcie, będzie prawdopodobnie ostatnia minigierka na dzisiaj. Dlaczego jest znowu Train Trouble Cavern? Aha, nie wnikam, naprawdę nie wnikam tu. Więc o dobra, nie, to trochę za daleko poszłem. Lepiej być na końcu, bo ja mam słabą orientację, więc lepiej. Nie licząc mnie, chyba 4 osoby z tego, co widzę. Więc słuchajcie, teraz będzie ostatnia minigierka na dzisiaj. Tak myślę, że na odcinek będzie około 5 minigierek, myślę, że to starczy, może nawet troszeczkę więcej. No zobaczymy, jak wyjdzie. Więc to, słuchajcie, będzie prawdopodobnie ostatnia minigierka na dzisiaj. Dlaczego jest znowu Train Trouble Cavern? Aha, nie wnikam, naprawdę nie wnikam tu. Ale dobra, jeszcze raz ta sama minigierka, no, podwójnie ta sama minigierka w jednym odcinku. No, trochę dziwne, ale no cóż, no. Jak jest ta sama minigierka znowu, no to gramy.